Jak mieć gęste brwi i rzęsy? Teraz się dowiesz. Subskrybuj po więcej porad. Gęste brwi i rzęsy to cel dla wielu osób. Często sztuczne brwi czy rzęsy są szybkim rozwiązaniem. Poznaj ten domowy sposób na gęste brwi i rzęsy. Przede wszystkim weź czystą miseczkę. Dodaj łyżkę wazeliny. Następnie trzy cztery łyżki oliwy z oliwek i dokładnie wymieszaj. Po prawidłowym wymieszaniu możesz przechowywać serum w szczelnym pojemniku przez następne sześć miesięcy. Nakładaj to serum na brwi i rzęsy za pomocą palców przed pójściem do łóżka. Pamiętaj, żeby nałożyć grubą warstwę. Rano wszystko dokładnie zmyj wodą. Tylko trzy dni stosowania tego sposobu przed snem sprawią, że twoje rzęsy będą gęste. To jest sprawdzony środek. Jeśli chcesz jeszcze lepszych efektów, stosuj kurację na gęste brwi i rzęsy przez siedem dni. Kiedy zaczynasz stosować ten sposób, aby uzyskać gęste brwi? Podziel się komentarzem. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.